It's not like I'm walking alone into the valley of the shadow of death. Stand beside one another, cause it ain't over yet. I'll be willing to bet that if we don't back down, you and I'll be the ones.
Przy okazji sprzedamy sobie jeszcze parę rzeczy, które tutaj nam zalegają. Mamy dwa rodzaje butów. E, te buty dają nam trzydzieści pięć defa, jakieś dwadzieścia osiem energii. Aha. No ale są niestety na klasę Namek, więc od razu musimy je sprzedać. Oczywiście nam się nie przydadzą, będziemy musieli się tymi zadowolić. Tutaj jest na człowieka, bluza, tutaj też. Z tym, że to daje czterdzieści jeden defa, to też daje czterdzieści jeden, czternaście, czternaście. A to już chyba tylko dla naszego własnego wyglądu, a więc to też sobie sprzedamy. Zobaczymy jeszcze, jakie buty mamy. To od razu widać, że nie są na naszą klasę, więc też sobie je sprzedamy. Oho. Class, Dragon Class. Boże, co to za klasa? Na pewno nie dla nas, też to sprzedajemy. Na wszystkie klasy. Dobra, to możemy sobie zostawić ewentualnie. Aczkolwiek do szóstego levela jeszcze trochę się wydarzy. Więc... Y, o, o, tego nie mogę sprzedać. A to dziwne. Trudno, zajmiemy się tym potem. Tak czy siak sprzedajemy te rzeczy, które tutaj nam zalegają. Przy okazji od razu idziemy sobie zdobyć nagrodę zaległą, której nie mieliśmy tutaj miejsca, aby odebrać nasze potki. Dobra, udało się. A więc, y, wchodzimy w ekwipunek. Gdzie tu mi się ukryłeś? Mój ekwipunku tutaj pewnie, a jak by inaczej. Dobra, i teraz tak. Wrzucimy sobie nasze potki tutaj na skrót, aby nam łatwiej było obsługiwać się tymi potami w razie potrzeby. Idziemy może do questa, który tutaj nam, e, da kolejne sloty na ekwipunek, więc musimy oczywiście kawał przejechać, musimy znowu do miasta pojechać, no ale trudno się mówi. No, dojeżdżamy już powoli do celu, znowu tutaj ukazuje nam się miasto przed naszymi oczami. Teraz, e, grunt, żebyśmy właśnie wykonali tego questa, aby mieć kolejne sloty na ekwipunek. Powalczymy jeszcze z lagami w międzyczasie. sto metrów do punktu nam zostało. Tutaj jest, e, fajna sprawa taka, że... O, lagi. O, aż mnie steleportowało gdzieś, ale trudno się mówi. Dobra, tutaj musimy dojechać. Jest pan Szczurek.
I pan Szczurek dał nam nasze tutaj... Oho. Nie to, znowu gdzieś zjebałem. Tutaj, dobra. Dał nam o, dwanaście slotów, więc sobie wrzucamy je tutaj. I mamy tutaj oczywiście kolejne sloty na ekwipunek, więc może sobie od razu przerzucę te monety, które nie wiem co robią za bardzo, w te miejsce, gdzie będzie to tak wyglądało. Aha. Dobra. I teraz możemy lecieć dalej. Jednego questa mamy z głowy. Tutaj jeszcze y, jest taka fajna maszyna, która y, wyciąga dla nas stworka. Spróbujemy właśnie z niej ko- skorzystać. Niestety chyba <laughs> zabraknie nam zeni. <laughs> Potrzeba ich sto pięćdziesiąt tysięcy, więc jednak musimy się obejść smakiem. Więc przywołujemy naszą maszynę i lecimy dalej. Tutaj dziewięćset metrów do jednego z punktów mamy, ale już chyba wiem, gdzie właśnie teraz, e, zmierzymy. Pojedziemy w kierunku właśnie questa fabularnego. E, będzie to nasz pierwszy quest fabularny, który właśnie na czwartym levelu jest, się uaktywnia, więc no trzeba ten kawałek tam dojechać. Dobra, jak widzicie, tutaj przed nami jest, e, tak jakby chmura magnetyczna, coś w tym stylu. To jest taki jakby portal, a raczej wehikuł czasu, wyglądający jak portal, i on nas właśnie przeniesie do innych czasów. Czyli znowu ładowanie nas czeka, ale już słychać w oddali, że coś się zmienia. No i właśnie do roku siedemset trzydziestego siódmego się teleportujemy, jeżeli mogę to tak nazwać. Tutaj niestety nasza maszyna nie działa, a za wszystkie potwory dostajemy tam jeden czy dwa expa, więc no nie opłaca się ich bić. Więc idziemy prosto właśnie w okolice tego domu, a raczej pod ten dom. Uuu, co jest? Po drodze nas zaatakował pterodaktyl, więc musimy się z nim uporać. Oczywiście przywalimy mu trochę lewym, prawym, lewym, prawym. Oj, nasza postać zostaje aktualnie, ale teraz kill się załadował i wygraliśmy jednak. W międzyczasie sobie odpalimy nasze buffy, bo może przestały być aktywne. Lepiej tam nie kusić losu i, pa-, i od razu widzimy tutaj Son Gohana, czyli, e, słynnego dziadka Goku, który no, wychowywał naszego, e, bohatera oczywiście na początku. Dobra, my tutaj musimy z nim pogadać aktualnie. Poklikamy sobie trochę. Oczywiście nic nie zrozumiemy z tego, co on gada, ale jest dobrze. Dobra, trochę sobie poklikaliśmy. Teraz, e, dziadziuś będzie nas sprawdzał. Musimy go pokonać. Wywalimy mu jednym skillem, drugim skillem i zniknął. I się pojawił ponownie, wow. Dobra. No i widzimy, że coś spadło na ziemię. Dziadziuś teraz z nami pogadał, powiedział, że trzeba iść to sprawdzić. No i już biegnie tyle, ile sił w nogach, żeby sprawdzić, co to się stało. Ja też biegnę, omijam przeszkody, biegnę po polu pełnym buraków, czy tam kamieni, kapusty, kapusty. Dobrze, dziadziuś nam ucieka, ale my go gonimy. Omijamy wszystkie przeszkody. Naturalnie. O, zlagował się. Nie biegnij w miejscu. O kurde. Co za teleportacja. No i dobra. Widzimy, że jakaś kapsuła spadła na ziemię. Pogadamy z nim. Coś nam powie pewnie ciekawego. O, chce się nami wysłużyć, żebyśmy tam zeszli. A więc idziemy, bo mu się nie chce schodzić. I zobaczymy, co to jest. I od razu widać, że tutaj jest Goku, czyli nasza legenda tego anime, którą to my musimy tutaj wyciągnąć, wydostać dla y, Gohana. Dobra, mamy już go na plecach. Niestety nasz y, dziadziuś spierniczył, więc musimy mu go zanieść pod dom. Widać, nie chciało mu się nieść. Fajnie drzewa tutaj powyginało. Wilki nas atakują, ale tak jak mówiłem, nie opłaca nam się ich bić. Ze względu na tą ilość expa, tam dwa punkty, to jest marna. Dobra, sobie przeskoczymy tutaj jeszcze, wilki dalej nas gonią nieustannie. Oj, zlagowaliśmy się jeszcze po drodze. O, stracha na wróble. Czy co to tam? Dobra, i jesteśmy. Pogadamy sobie z nim.
Jeszcze sobie z nim pogadamy. Rozmowa idzie bardzo dobrze. Wszyscy są zadowoleni. Klikniemy sobie to, żeby nie gadać z nim dłużej. I dostajemy dodatkowego skilla za tego questa. Tutaj widać, że Gohan trzyma Goku na opa. Dobra. A więc tak, no yy, tutaj dostajemy tego skilla. Klikniemy sobie pod K. To jest taki skill, a wygląda on w grze mniej więcej tak. I on właśnie ładuje nam ten współczynnik mocy, który zwiększa nasze obrażenia. W naszym przypadku naszego poziomu jest to tylko jedna kulka, więcej nie załadujemy. A sam efekt tego y, czaru jest no taki na początku mizerny. Potem jak będziemy mieli już y, wyższy poziom, będziemy mogli więcej tych kulek załadować, czyli więcej mocy zebrać, a i sam y, tutaj wygląd wizualny tego zaklęcia będzie znacznie lepszy. No teraz ogólnie musimy wrócić znowu do naszych czasów, bo tutaj już e, nic ciekawego dla nas nie ma. Ogólnie jeszcze zapomniałem tylko questa tutaj z nim zagadać. Aczkolwiek on tutaj chyba dla nas nic ciekawego i tak nie miał. Sprawdzimy tylko, żeby się upewnić, bo przez moją sklerozę zapomniałem. Pogadamy z nim troszeczkę jeszcze. No, dało jednak jakiegoś questa, aczkolwiek na razie go nie wykonamy, skoro jest na czerwono. A więc zmierzamy teraz w innym kierunku. Czas powrócić do naszych czasów.